Witam serdecznie. Motywacyjna minuta z Kijkowego Szlaku, 9 grudnia 2015. Dzisiaj o biznesie, który jest stylem życia. Wczoraj mówiłem, że to nie jest biznes dla każdego i oczywiście marketing sieciowy nie jest absolutnie biznesem dla każdego. Nie mam wątpliwości co do tego. A dzisiaj chciałbym jeszcze do tego dopowiedzieć, że jest to biznes, w którym właściwie jesteśmy 24 godziny na dobę. Ale nie tak jak jesteśmy 24 godziny na dobę w firmie tradycyjnej, którą prowadzimy. Tak, miałem kiedyś ciastka Fornetti, prawda? Gdybym miał to porównać, to w ciastkach Fornetti byłem rzeczywiście 24 godziny na dobę, ale w takim zmartwieniu, w takim stresie. No trochę było radości, kiedy po dobrym dniu się kasę podliczało, prawda? Ale ogólnie to zawsze to było zdecydowana większość zmartwień. Zmartwienia przeważały nad tymi radościami klasycznego biznesu. Natomiast tutaj jesteśmy absolutnie 24 <laughs> godziny na dobę, dlatego że marketing sieciowy jest biznesem stylu życia. Jednocześnie jest stylem życia. Tutaj każda sytuacja, każdy moment, każde wyjście z domu, każdy kontakt z innym człowiekiem jest jakimś elementem biznesu, a jednocześnie jest elementem życia. Tutaj normalne życie przeplata się z biznesem. I to słowo biznes, no w Polsce zupełnie inaczej rozumiane w Stanach oczywiście, czy w Kanadzie, gdzie poznałem marketing sieciowy. U nas to słowo biznes często ma taką konotację, no biznes to trzeba zrobić pieniądze na kimś i tak dalej. Nie, nie, nie w tym sensie, absolutnie nie. Tylko chodzi o to, że można mieć styl życia, który pozwala na dużo lepszy styl życia, a równolegle tak funkcjonuje, że jest też biznesem. I to jest właśnie marketing sieciowy. Tyle na dzisiaj, trzymaj się, do zobaczenia jutro. Hej!